Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zasady gry Ku radości Pana. Zapraszam do oglądania. Witajcie geeki moje kochane, Kaczmar z tej strony Geek Factor TV. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam zasady gry Ku radości Pana. Jest to gra karciana, którą dostałem do zrecenzowania od wydawnictwa Galakta, za co bardzo dziękuję. Jest to tradycyjnie drugi z dwóch filmików, które towarzyszą tej grze. W poprzednim mogliście zobaczyć moją recenzję, co ja sądzę o tej grze. Dlatego zapraszam Was, jeżeli Was recenzja interesuje, kliknijcie tutaj i ten link Was przeniesie do filmu z recenzją. Tutaj natomiast zasady już bez zbędnego wprowadzenia zapraszam Was do stołu, gdzie zaprezentuję Wam zasady gry Ku radości Pana. Witajcie moi drodzy przy stole przygotowanym do przygotowania rozgrywki w grę Ku radości Pana. Ja tutaj będę przygotowywał, tak nazwijmy to wariant dwuosobowy, ale tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia. Jak będę dawał przykłady, to po prostu będę dawał jakieś przykłady dla wariantu dwuosobowego. Ponieważ zaczynamy tradycyjnie od wprowadzenia, to co mamy w grze? Przede wszystkim mamy takie tekturowe znaczniki nad żetony, przepraszam, nad sługusów. Te żetony na początku gry każdy z graczy sobie jeden wybiera i to będzie jego nadsługus. Kładzie go przed sobą. Następnie mamy trzy takie karty pomocy. Na tych kartach pomocy mamy przede wszystkim informację, co będziemy robić w trakcie naszej tury, a z drugiej strony opis symboli, opis rodzajów sługusów. Już zaraz mówię, o co z tym chodzi. Pozostała talia, pozostałe karty dzielą się na przede wszystkim mamy od groma kart tak zwanych sługusów, jak widzicie. Niektóre sługusy mają na karcie taki oto symbol. Oznacza to, że jest to tak zwany sługus zaawansowany. Z tych kart lepiej zrezygnować podczas pierwszej rozgrywki. Potem już możecie sobie z nimi spokojnie poradzić. Teraz na takim sługusie mamy informację. Tutaj mamy przede wszystkim potwierdzenie, że jest to karta sługusa. Tutaj mamy symbole mówiące nam, jakiego rodzaju jest to sługus. Tutaj mamy liczbę, która nam mówi, ile punktów dzięki tej karcie dostaniemy na koniec gry. A tutaj mamy jakąś ilustrację, no i przeważnie całkiem zabawny opis fabularny. Teraz tak, te symbole, słuchajcie, te symbole, do jakiego rodzaju jest to sługus, macie, tak jak mówiłem, opisane tutaj na tej karcie.
albo nieco szerzej w instrukcji opisane tutaj na stronie 8. Moim zdaniem zróbcie tak, żeby ja nie będę tych rodzajów omawiał, bo tego byłoby za dużo, ale pozwólcie, że jak zobaczycie, że zrobię to tak, że obejrzyjcie filmik z zasadami i po obejrzeniu tego filmiku przestudiujcie sobie właśnie te rodzaje tych sługusów i wówczas będziecie gotowi do gry. W tej talii, którą stworzymy zaraz, są również różne karty rozkazów. Ja te karty rozkazów wytłumaczę odrobinę później. Ale na razie je odłożę na bok, ale po prostu na potrzeby tak zwanego przygotowania do gry wyobraźcie sobie, że wszystkie rozkazy są w środku. Udawajcie po prostu, że te karty też są w środku, ja po prostu je odkładam na bok, żeby móc później łatwiej wytłumaczyć. Oprócz tego w tej talii mamy takie oto karty zadymy. Tych kart jest 9, w zależności od liczby graczy różną liczbę tych kart wsadzacie do talii. Jest to opisane w instrukcji. Oprócz tego macie dwie karty. Jedna karta, która mówi idzie, druga karta, która mówi już tu jest. O co chodzi? Ponieważ w tej grze będziemy się wcielali w naszych nadsługusów, którzy będą budowali wieże. Wieże będą budować, tak jak to pokazuje ilustracja na pudełku, ze swoich sługusów. I kto będzie miał na koniec największą wieżę, ten najbardziej po prostu się, że tak powiem, podliże wielkiemu panowi, który podchodzi, przyjdzie do nas i ten pan nas obdarzy łaską, a naszych po prostu przeciwników zmiesie z powierzchni istnienia. No bo tak to jest. Więc na tym ta gra będzie polegała. Teraz przygotowanie rozgrywki wygląda tak, że na początku wytasowujecie, tak, karty zadymy. Ja również odłożę jedną na bok, żeby potem móc wam jeszcze o niej powiedzieć co nieco. Karty zadymy normalnie wtasowujecie do talii, wyobraźcie sobie, tak, załóżcie, że jest to wtasowana. Następnie z dołu talii bierzecie między 20 a 30 kart. Ja to biorę totalnie na oko. I teraz tak, macie tą mniejszą talię złożoną z 20-30 kart. Mniej więcej w jej środek wsadzacie tą kartę już tu jest. Na szczyt tej talii dajecie kartę idzie i na to kładziecie wszystkie pozostałe karty. I w ten sposób tworzy się wasza karta do dobierania. No więc teraz, jak zapewne się zorientowaliście, gdzieś pod koniec gry zobaczycie kartę idzie, co oznacza, że zaraz pojawi się pan, no a potem zobaczycie, dociągniecie kartę, gdzie pan już de facto będzie w grze. Następnie każdemu z graczy rozdajecie po 3 karty. I jesteście przygotowani do gry. Oprócz tego w grze nic więcej nie ma. Myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o wprowadzenie. Przejdźmy do rozgrywki. Teraz tak, słuchajcie, rozgrywka jest skonstruowana w ten sposób, który macie tutaj przedstawiony na kartach.
Czyli tak, najpierw zagrywacie kartę, potem zagrywacie kolejną kartę, czyli zagrywacie dwie karty, potem jest porusz nad sługusa albo nie, potem możecie odrzucić trzecią kartę albo nie, no i potem uzupełniacie do trzech kart. No i teraz tak, słuchajcie, to w instrukcji nie jest wprost napisane, ale ja to interpretuję tak, że skoro tutaj mamy napisane w nawiasie albo nie, to znaczy, że te dwie akcje są opcjonalne. Natomiast ponieważ tutaj nie ma w nawiasie czegoś napisanego, to te dwie akcje są przymusowe, co oznacza, że dwie karty musicie zagrać. No i teraz jak będziecie zagrywać karty? W zależności, czy... O, trafiłem na kartę rozkazu. W zależności, czy jest to karta rozkazu, która po prostu, którą zagrywamy, na każdej karcie rozkazu mamy dwa różne rozkazy i zagrywamy, mówimy, który rozkaz chcemy zagrać i po prostu od razu wprowadzamy jego efekt do gry. Czy jest to karta sługusa, to wówczas kładziemy to na stół i budujemy naszą wieżę. No i teraz jak tą wieżę budujecie? Słuchajcie, budujecie ją w ten sposób, że dokładacie sługusy jeden obok drugiego, jeden na drugim, w ten sposób, to jest rozkaz na przykład znowu, proszę, o w ten sposób. No i za każdym razem jak dokładacie nową kartę sługusa do waszej wieży, może do waszej wieży albo nie tylko, tylko to powiem zaraz, to możecie zrobić tak, albo kładziecie ją obok już istniejącego sługusa, jeżeli macie na czym to postawić, albo kładziecie ją u góry. Czyli wiadomo, na początku, na przykład, no nie możecie za bardzo zrobić, po prostu tworzycie pierwszy poziom. No i teraz macie do wyboru, czy kładziecie obok, na kolejną kartę na pierwszym poziomie, czy kładziecie na góry, na górze tworząc poziom drugi. I teraz znowu kolejna karta, no i znowu, czy trzeci poziom, czy obok. Załóżmy, że tutaj kładziemy obok, kolejną kartę też położymy obok, tą kartę położymy już tutaj. Kolejną kartę, powiedzmy, położymy tutaj. No i w ten sposób będziecie konstruować wieżę. I teraz uwaga! Te karty możecie kłaść u siebie, możecie budować swoje wieże tylko i wyłącznie, albo możecie budować wieżę przeciwników. Dlaczego? Ponieważ zwróćcie uwagę, że karty sługusów mają takie strzałki. Co to jest? To jest nic innego jak atak. Teraz niektóre karty mają tych strzałek więcej. Tutaj macie na przykład pojedynczą strzałkę w dół, tu macie podwójną strzałkę, czyli dwie strzałki w prawo, tutaj macie trzy strzałki w prawo. O co chodzi? Chodzi o to, że dojdzie do takiego momentu w trakcie naszej rozgrywki, gdzie nasze sługusy będą się naparzać. No i teraz one się będą naparzać w swojej wieży. To jest tak, jakby nasze sługusy ze sobą się pokłóciły podczas budowania wieży i zaczynają się ze sobą bić. No i teraz strzałki wskazują kierunek, w jaki będą zadawać obrażenia. I Każdy, jak jest moment ataku, to każda karta z strzałką zadaje jedno obrażenie. Każda inna karta może dostać maksymalnie jedno obrażenie. Znaczy, no nie każda, niektóre są takie cechy, które sprawiają, że to są cecha opancerzone, że obracamy ją o 180 stopni i on jest wtedy dopiero ma jakby, dopiero wtedy po kolejnym obrażeniu dopiero zginie. A tak, każda inna karta, jak dostaje jedno obrażenie, od razu ginie i od razu jest usuwana z gry. No i teraz, jak widzimy tutaj też niektóre jednostki, niektóre karty, <laughs> jednostki już się posługuję takim bitewną nomenklaturą, mają takie tarcze, co oznacza, że na przykład ta karta, gdyby stała pod tą kartą, no to jest chroniona przed atakiem. Teraz jaka jest różnica, jeśli chodzi o te tutaj podwójne, potrójne strzałki? Ponieważ jak będziecie mieli te wszystkie tutaj jednostki gdzieś tam sobie poukładane, ja to układam zupełnie bez sensu, więc nie zwracajcie mi uwagi, proszę, że totalnie niestrategicznie są ułożone. No to najpierw atakują wszystkie karty z trzema strzałkami i od razu usuwamy. Potem dopiero atakują karty z dwiema strzałkami. Potem dopiero atakują karty z jedną strzałką. Co oznacza, że gdybyśmy mieli na przykład taką sytuację, proszę o, no to wówczas ten koleś zabije tego gościa, zanim ten spróbuje mu cokolwiek zrobić. Tylko teraz podstawowa kwestia, kiedy do tej bitwy dojdzie? No do tej bitwy dojdzie, jak dociągając kartę, wyciągniemy, trafimy na kartę. Gdzie ja te karty położyłem? W ogóle gdzieś tutaj położyłem. Na tą kartę zadymy, tak? Czyli idziemy do naszej talii. Muszę dociągnąć, załóżmy, tak? Jeszcze wrócę tutaj do tego dociągania kart. Mam dociągnąć dwie karty, więc dociągam jedną i proszę, kolejna karta, którą muszę dociągnąć, to karta zadymy. Karta zadymy powoduje, że w tym momencie wszystkie jednostki wszędzie w mojej wieży, we wszystkich wieżach, wszystkich graczy siebie atakują. Więc tak wygląda stawianie sługusów. Wiecie, o co chodzi z tymi atakami, wiecie, o co chodzi z rozpatrywaniem zadymy. Jeszcze a propos zadymy muszę powiedzieć o jednej rzeczy. Jak wiecie, jak zauważyliście, zadawanie ataków jednostkom powoduje, że jednostki znikają, kartą, <laughs> przepraszam, sługusom, powoduje, że karty, że tak powiem, znikają z planszy. Ze stołu. Co oznacza, że na przykład tak, atakuje trzy strzałki, dobra, czyli znika ten. Dwie strzałki atakują, znika ten. Ta nie atakuje, bo już nie ma kogo. Ten atakuje tego. I ten atakuje tego.
No i mamy nagle taką sytuację. Co się dzieje? I o to właśnie chodzi, że po każdej bitwie, po każdej zadymie rozpatrujemy tak zwaną grawitację. Co oznacza, że po prostu no, ten się nagle zorientował tak w kreskówkach, tak? Że nie, prosta zasada kreskówek, zwłaszcza tych z Willy Coyotem i Strusiem Pędziwiatrem, że dopóki się nie zorientujesz, że jesteś nad przepaścią, to nie spadasz. Grawitacja oznacza, że karty, które nie mają swoich pod sobą żadnego sługusa, spadają na dół. No i teraz ewentualnie wchodzą do gry różne, że tak powiem, te różne właściwości, bo niektóre są takie, które właściwości, te cechy tych sługusów. Bo niektóre są takie na przykład, że jeżeli spadnie on na kogoś, to automatycznie go zabija na przykład. Inna cecha jest taka, że on w ogóle nie spada, bo jest lotny, że tak powiem, więc jakby pozostaje zawieszony na tym poziomie, na którym był. Więc to jest grawitacja. Czyli wiecie mniej więcej, na czym polega bitwa, na czym polega rozpatrywanie z grawitacji po bitwie. Przejdźmy teraz przez karty rozkazów, ponieważ tak jak widzieliście, ja na początku gry dociągnąłem dwie karty sługusów i jedną kartę rozkazu. No i teraz zagrywanie karty sługusa polega na tym, że budujecie wieżę. Zagrywanie rozkazu natomiast sprawia, że od razu wprowadzacie w efekt jakby ten rozkaz, który na tej karcie jest. W sensie macie zawsze dwa rozkazy i zawsze te rozkazy wybieracie. Macie takie rozkazy przemieszczenia, co oznacza, że po prostu wybieracie sobie jednego sługusa i przemieszczacie go tak, jak to jest na tej karcie pokazane. Czyli na przykład ja mógłbym sobie na przykład wziąć tą kartę i powiedzmy tego gościa przesunąć tu. I teraz po rozkazach również rozpatrujemy grawitację, jeżeli jest to konieczne, prawda? No w tej sytuacji, jak ja to zrobiłem, ewidentnie muszę, no bo zabrałem gościa tutaj, no i ten stracił swoją podporę, więc spada w dół. Ale na przykład jakbym w takiej sytuacji, prawda, wykorzystał ten rozkaz, bum, po prostu go przesuwam i nic więcej się nie dzieje. O tych, to są rozkazy odbicia, zaraz o nich powiem więcej. Ta karta natomiast mówi, żeby przesunąć go na jedno z tych tutaj wskazanych pól. No i teraz ona jest, no wiadomo, no nie przesuniecie, jeżeli nie jesteście lotni, to nie przesuniecie karty tutaj, bo zaraz musicie rozpatrzyć grawitację, no i z powrotem spada. Tak, tak samo tutaj, ponieważ nie możecie, to jest też ważne, nie możecie wejść na miejsce zajmowane przez innego sługusa. Ta karta na przykład miałaby ręce i nogi, powiedzmy, o w takiej sytuacji. No i teraz zagrywam tą kartę rozkazu i przenoszę gościa tu, rozdzielając swoje wieże de facto. No ale jest to możliwe. Gdybym miał cechę lotny, to mógłbym wówczas go przesunąć w ten sposób, bo on nie potrzebuje podpory żadnej. Inna cecha, inne, że tak powiem, rozkazy, to na przykład są rozkazy zamiany. Zamiany, no to tak jak widzicie, zamieniamy dwie karty ze sobą miejscami w poziomie albo w pionie.
Są też takie karty rozkazu, widzicie, takie daleko idące, co oznacza, że mogę jakby przeskoczyć, powiedzmy, tą kartą, o, pomijam jedną kartę nad sobą i kładę ją obok. Czyli na przykład mógłbym tym gościem przejść tutaj, no i teraz muszę rozpatrzyć grawitację, czyli on musi spaść w dół. No i teraz, czyli tak jak widzieliście, karty zamiany w miarę proste, w poziomie albo w pionie. To jest tak zwany rozkaz agresji. Co to oznacza? Rozkaz agresji sprawia, że wybieram jednego dowolnego sługusa i przeprowadzam nim atak. Czyli mógłbym po prostu, proszę, zagrywam rozkaz agresji, przeprowadzam atak tym typem, bum, ten ginie. Albo na odwrót tym sługusem i ten ginie. Rozkaz odbicia, to do czego chciałem wrócić. To jest rozkaz, który sprawia, że mogę odbić kartę, która została do mnie zagrana. Czy jeżeli ktoś położył mi sługusa na mojej wieży, a ja go tam nie chcę, to ja zagrywam z ręki kartę odbicia. To jest właśnie karta, którą można zagrać tylko i wyłącznie podczas tury przeciwnika. Zagrywam rozkaz odbicia i tą kartę biorę i przekazuję ją kolejnemu graczowi. Chyba że jest nas dwóch graczy, to wówczas mogę ją przekazać temu graczowi, od którego ją dostałem. Logiczne, bo tak, jeżeli jest więcej graczy, to nie możemy karty odbitej dać do gracza, który właśnie nam ją dał. Odbijamy ją w jakiś sposób normalnie, zagrywamy ją tak, jakby to była nasza karta, którą chcemy zagrać, więc możemy ją położyć na wieży, jeżeli to jest rozkaz, możemy go zagrać, cokolwiek, cokolwiek, ale po prostu ją odbijamy i przenosimy to do kolejnego gracza. Teraz tak. Czyli widzicie mniej więcej, jak to wygląda, tak? Przechodzimy kolejno przez te kroki. Zagranie karty, zagranie kolejnej karty, czyli dwie karty zagrywamy, tak? Sługusów budujemy wieżę, rozkazy, wykonujemy rozkazy. Następnie porusz nadsługusa. Uwaga! Nasz nadsługus, czyli ten tutaj koleś, on się przydaje w kilku kwestiach. Po pierwsze, jak chcemy nim poruszyć, najpierw on stoi sobie obok wieży, ma po prostu nic go nie interesuje, tak? Następnie możemy nim poruszać o jedno jakby pole, o jednego sługusa, czyli na początku nam wskakuje na wieżę, no i potem co turę może nam się przesunąć, tak? Jeżeli jest grawitacja, no to może, że tak powiem, się przesuwać razem z kartami. Teraz co się dzieje? Ten człowiek, ten nadsługus chroni naszą kartę, ponieważ sługus, na którym akurat się znajduje, to jest tak jakby skoczył na barana, po prostu jest powiernikiem naszego nadsługusa, co oznacza, że on po pierwsze nie jest atakowany, no ale niestety on też nie atakuje. Chroni tą jedną kartę. I ten nadsługus może się przemieszczać. Dlaczego? Ponieważ im wyżej będzie na waszej wieży, tym więcej punktów na koniec rundy dostaniecie, ale to na koniec gry dostaniecie, ale do tego jeszcze wrócę. No i potem możecie odrzucić trzecią kartę, stwierdzacie, że trzecia karta, którą macie na ręce, zagraliście tak dwie karty, bum, zbudowaliście wieżę, stwierdzacie, no ta karta jest po prostu strasznie lipna, odrzucacie i dociągacie z powrotem trzy karty. No i teraz tak, wiadomo, stos kart odrzuconych, odrzucacie tam odrzucone podczas waszej tury karty, ale odrzucacie też tam wszystkich zabitych podczas zadem sługusów.
Teraz kiedy gra się kończy? Tak jak widzieliście, te karty, które na początku tam przygotowania wtasowałem, gramy sobie, gramy, dociągamy karty, zagrywamy te karty i nagle, ups, pomielało mi się. Tak, gramy sobie, gramy, dociągamy, wszystko fajnie i nagle dochodzimy do karty. To było dużo bardziej, miało być dużo bardziej dramatyczne. Dochodzimy do karty, idzie. To jest jedynie informacja, dajemy ją na stos kart odrzuconych, dociągamy sobie dalej, jeżeli jest, możemy, mamy dociągać dalej. I to jest po prostu informacja, że zaraz gra się skończy, więc takie hasło na zasadzie skupiamy się, kończymy grę. I dociągamy dalej, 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 aż w końcu trafimy. Jest! To jest ostatnia karta, którą się dociągnie podczas rozgrywki. I teraz są przeprowadzane jakby trzy zadymy, co jest symbolizowane tutaj tymi czaszkami. Teraz tak, każdą zadymę rozpatrujecie po kolei, tak? Czyli bierzecie jedną zadymę, rozpatrujecie wszystkie ataki, wszystkie obrażenia, rozpatrujecie grawitację. Dopiero po rozpatrzeniu grawitacji, po zakończeniu rozpatrywania bitwy, robicie kolejną. Tak samo od początku do końca, bitwy, ataki, usuwamy karty, grawitacja, trzecia zadyma i po tej trzeciej zadymie gra się kończy. I podliczacie punkty. Teraz jak podliczacie punkty? No przede wszystkim patrzycie, gdzie na waszej wieży znajdował się wasz nadsługus. Załóżmy, że znajdował się tu, u mnie, na trzecim poziomie. Tutaj na drugim poziomie mam dwie karty, na pierwszym poziomie mam trzy karty. Zmienię to, przepraszam, będzie mi się łatwiej tłumaczyło. Załóżmy, że na pierwszym poziomie mam cztery karty, na drugim mam też cztery karty. No załóżmy, że ja mam taką wieżę na koniec, tak? I mój nadsługus znajduje się tutaj na trzecim poziomie. Na pierwszym poziomie mam 4 karty, na drugim poziomie mam 4 karty, na trzecim poziomie mam 3, na czwartym mam 2, na piątym mam jedną kartę. No i teraz dostaję punkty za te karty, od razu uprzedzam, mieć taką wieżę to jest nie lada wyzwanie, żeby ją utrzymać. Dostajemy punkty i teraz patrzymy na te liczby i patrzymy na to, gdzie jest nasz nadsługus. Dlaczego? Patrzymy na wszystkie poziomy pod tym, gdzie ten nadsługus jest, włącznie z tym, na którym ten nadsługus jest. Ponieważ tutaj będziemy te wyniki mnożyć. Będziemy dodawać do siebie wartości wszystkich kart na tym poziomie i pomnożymy go razy liczbę reprezentującą dany poziom. Czyli jeżeli jest to pierwszy poziom, dodajemy wszystkie te wartości do siebie. W moim przypadku jest to 7. Jest 2, 2, 2, 1, czyli 7 razy 1, bo to pierwszy poziom. Czyli mam 7 punktów za pierwszy poziom.
Teraz idę na drugi poziom i tu do siebie dodaję 1, 3 to jest 4, plus 1 to jest 5, plus 3 to jest 8. Teraz 8 mnożę razy 2, bo to jest drugi poziom, więc mam 16. 16, 7, no już 23 punkty. Teraz wchodzę na trzeci poziom. 1, 1, 1 daje mi to 3, ale mnożę to razy 3, bo mój nadsługus tu jest, więc jest to trzeci poziom, więc 3 razy 3 to jest 9, to jest 23, no to już jest 32. Teraz na czwartym poziomie 1, 1 i to już nie mnożę, ponieważ nadsługus jest tutaj, na czwartym poziomie go nie ma, więc 1 dodać 1 i to samo z piątym dodać 1, to jest 3, dodać 32, 35 punktów za wszystko, czyli opłaca się mieć go jak najwyżej. I to tyle. Po zliczeniu punktów patrzycie, kto ma punktów najwięcej i ten gracz zostaje zwycięzcą. No słuchajcie, jak widzicie, gra nie jest jakoś super skomplikowana. Natomiast czy mogę wam coś powiedzieć strategicznie? No powiem szczerze, łatwo, ta gra jest na tyle ładnie wykonana i te ilustracje i to wszystko, to na tyle jest to tak rozpraszające, że tak powiem, że bardzo łatwo jest zapomnieć o tym, żeby w odpowiednich miejscach sobie te karty dokładać. Bardzo mocno się trzeba skupić nad tym, żeby przez przypadek nie wyrządzić sobie większej krzywdy niż wyrządzimy naszym przeciwnikom. Tak samo wbrew pozorom do tej karty idzie i potem już tu jest, bardzo szybko się dochodzi. W sensie nie myślcie, że macie bardzo dużo czasu na i zlikwidowanie dużo kart u swoich przeciwników i zbudowanie własnej wieży. Nie macie na to za dużo czasu. Więc generalnie musicie przeważnie zrobić coś kosztem czegoś, tak? Okej, może nie będę miał pięciopoziomowej wieży, ale upewnię się, że ten nie będzie miał nawet trzypoziomowej wieży. A ja się zadowolę czteropoziomową wieżą i będzie super. No musicie takie decyzje podejmować w tej grze. Tak poza tym nic innego mi jakoś do głowy nie przychodzi. Jeżeli cokolwiek pominąłem, cokolwiek źle powiedziałem, śmiało zapraszam do komentarzy, piszcie, zadawajcie pytania, ja na to zawsze postaram się odpowiedzieć, jak tylko będę miał możliwość. A w międzyczasie co? Jeszcze raz dziękuję wydawnictwu Galakta za przesłanie mi gry do recenzji. Zapraszam Was, moi drodzy, do subskrybowania, lajkomentowania. Ty, dobre. Lajkomentowanie. Lajkowania, komentowania, ale przede wszystkim, słuchajcie, zapraszam Was do oglądania. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! A słowo like komentuję będzie opatentowane.